Słyszałeś, jakie, jakie tematy przy majowym grillu zostały poruszone.
No, ja słyszałam, tylko powiedz mi, yy, co my z tym zrobimy, ponieważ mamy ogrzewanie na gaz i
Ale przybliżmy widzom, o czym rozmawiano na naszym grillu. No, głównym tematem były koszty ogrzewania domu. Czym ogrzewać? Gazem, czy prądem, czy może pompę ciepła, albo może zrobić ogrzewanie na pelet. Co ty o tym sądzisz?
znaczy, wiesz co, przerażają mnie rachunki. Dużo osób pozmieniało w ogóle yy, przecież ogrzewanie yy, yy, węglowe yy, na gaz i no, zrobił się ogromny problem. I powiem Ci, że no nie wiem, co teraz, yy, no, z powrotem wracać na, yy, na opał węglowy, no to chyba niekoniecznie, tak? No nie wiem.
Ale ja myślę, że to trzeba by było podejść do tego jakby z, z innej strony, bo trochę nie rozumiem takiego podejścia, że wybieramy, no czym będziemy teraz grzali, no to teraz będzie, będą wszyscy dzwonić yy, i będą ci wciskać pompę ciepła. Za chwilę się okaże, że pompa ciepła za droga, to będą ci wciskać jeszcze jakieś inne wynalazki, tak jak fotowoltaikę i, i tak dalej. I tak naprawdę yy, to tak jakbyś miała, nie wiem, dziurawe wiadro, tak? I zamiast zastanawiać się, jak naprawić dziury, to, to my się zastanawiamy, jak dolać wodę do tego wiadra. Ja bym bardziej poszedł w stronę taką, żeby, żeby wybudować dom, który jest energooszczędny, który zużywa praktycznie no, tak minimalnej ilości energii na ogrzewanie, że jest to pomijalne, że może, można to grzać czymkolwiek i tak rachunki będą wynosić kilkaset złotych rocznie. Chcielibyśmy sprawdzić w tym markecie, czy ludzie kupują lodówki.
Energooszczędne? Czy
No nie wiem, ja bym chciał sprawdzić, czy, czy ludzie w ogóle, czy są w ogóle takie lodówki w klasie energetycznej G, czyli takie, które zużywają prądu kilkakrotnie więcej niż, niż te energooszczędne.
zajmujemy się właśnie budowlanką?
Ja rozumiem z tym, że po prostu niestety u nas w naszej branży są regulaminy sklepu wewnętrzne, które
No, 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 no.
Mhm.
Mhm.
właśnie gdzieś tam zabraniają.
Jesteśmy, wróciliśmy spod sklepu. Niestety regulamin sklepu nie zezwala na,
Zabrania po prostu kręcenia filmów.
więc nie będziemy tam panu robić pod górę. Generalnie sprzedawca bardzo miły poinformował nas, że na zamówienie może sprowadzić lodówkę G. Jest chyba jedna firma, która coś takiego robi, ale na, ale na sklepie tego, tego nie mają.
Bardzo droga firma, a nie mają.
To są jednostkowe przypadki.
Jesteśmy na e, budowie osiedla domków jednorodzinnych i tutaj popatrzymy, czy te budynki są faktycznie budowane w sposób energooszczędny, e, czy raczej niekoniecznie,
W budowie standardowym sposobem.
albo nawet poniżej jakiegokolwiek standardu. Zaraz, zaraz pokażemy, co tutaj, co tutaj się wyprawia. Chodźmy.
No dobrze, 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 ale powiedzmy też może, e, dlaczego chcemy zobaczyć, jak jest to budowane, bo na początku naszej rozmowy e, żeśmy poruszali temat ogrzewania. E, kosztów ogrzewania, dokładnie, że są takie drogie, że i co tu zrobić, żeby zminimalizować.
Kosztów ogrzewania. To popatrz, to, to na przykład, to jak to mówisz, te, te szeregówki, no to raczej dom, domem pasywnym na pewno nie będą, bo tak, no w domu pasywnym mamy takie pięć, pięć podstawowych zasad. zasad. Po pierwsze, e, bardzo dobra e, izolacja ścian. No tutaj widzimy, że jest styropian, e, ale tam za dużo tego nie ma, nie wiem, tak na oko.
dwanaście, dziesięć, piętnaście.
Nie, nie, więcej będzie, ale, ale z dwudziestu to chyba nie ma.
Nie, dwudziestu nie ma, gdzie?
E, poza tym następna, następna zasada to jest taka, że okna mają być ciepłochronne i ma być wykonany ciepły montaż tych okien, czyli one mają być w warstwie ocieplenia. Tam jak widzimy, tak, jest okno, które jest zamontowane w ścianie, więc to już są, jest już, nie, nie jest to na pewno dom pasywny.
Uszcze-, usz-, uszczelnione tylko pianką w koło i od razu mur, także o tym, o tym jest mowa.
Tak. Kolejna sprawa, domy pasywne muszą mieć wentylację nawiewno-wywiewną z odzyskiem ciepła. No a tutaj widzimy, że są kominy tradycyjne, wentylacyjne, wentylacyjne, czyli wentylacja grawitacyjna, która tak naprawdę nie działa.
Wentylacja.
E, Ile już żeśmy wymienili tych zasad budynku pasywnego?
Raz, dwa, trzy, tak?
Trzy?
Trzy.
Tak. Czwarta zasada to jest likwidacja mostków termicznych. No to tutaj widzimy, że tu jest naćpane tych wszystkich trzpieni żelbetowych bardzo dużo. No i no te, te żelbetowe słupki są, które są pomiędzy cegłami, tak?
Może pokaż, o co chodzi, bo o,
To są wszystko mostki termiczne, które powinny być ocieplone lepiej niż, niż, niż pozostałe części ścian. Tutaj widać, że to wszystko jest ocieplone jednakowym styropianem.
mówimy, mówimy o tych szarych takich pasach, o tych szarych takich pasach, które są między cegłami, nie?
O, tych szarych, tak, dokładnie. Tutaj projektant naprawdę tutaj nie oszczędził, na, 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 naprojektował tego, co nie miała, nie wiadomo też po co aż tyle tego jest. No i to była czwarta zasada. No i piąta zasada budynku pasywnego to jest szczelność, e, szczelność powietrzna. No to tutaj akurat to trudno jeszcze stwierdzić na tym etapie, no ale już widzimy właśnie te okna, e, które są opianowane, więc to na pewno nie będzie szczelne, e, bo przy takim Przy takim wykonawstwie to szczelności żadnej się nie uzyska. Jest.
Mega duże okna, mega duże.
No, okna duże to akurat w budynku pasywnym są potrzebne, natomiast tutaj te okna są od północy, to już w ogóle jest zaprzeczenie wszelkich zasad, bo okna mają być, ale od południa.
No właśnie o to chodzi. No właśnie chciałam to, żeby zweryfikował. I, i nie sądzę, żeby były w tej najwyższej klasie y, utrzymania, y, że tak powiem, ciepła, bo takie okna są bardzo drogie.
No może kogoś stać, aczkolwiek widać, że są zamontowane w murze, a nie w tym, a nie, a nie w ocie, a nie w warstwie, a nie na zewnątrz muru w, w przyszłej warstwie ocieplenia, więc to już na pewno nie będzie dom pasywny.
Nie ma ocieplenia między murem. Czyli też wytłumacz, o co chodzi, że te okna powinny być wystawione ciut y, po prostu poza mur i obtoczone całe y, ociepleniem, tak?
Generalnie tak. Natomiast same szczegóły to jeszcze w następnych odcinkach, nie będziemy teraz tutaj szczegółów rozrysowywać.
No szczegółów nie, ale że jak mówimy, żeby po prostu, żebyście wiedzieli, o co, o co nam chodzi, tak? Natomiast okien jest tutaj bardzo dużo, tak? Ale już tych faktycznie tych całych mostków jest,
No trzpieni żelbetowych nie widać, tych szarych.
jest mniej.
Tutaj akurat nie, projektant nie zaszalał. Nie zaszalał z tym. No dalej tam bliżej nie będziemy wchodzić, bo to czyjaś prywatna działka, to nie będziemy tutaj podchodzić.
Mhm, mhm, mhm. No ale jednakowoż y, widać, to jest domek prywatny, tam była szeregówka i w szeregówkach nikt nie oszczędzał, że tak powiem, w tych całych mostkach, w tych mini okienkach. No tutaj jest domek prywatny i to po prostu y, widać już, że ten projekt jest taki no, indywidualny i niekoniecznie po najniższej y, linii, że tak powiem, cenowej.
Po najniższym koszcie. No nie jest, bo tutaj też jak się tak patrzę na ten komin, no to tam bardzo prawdopodobne, że tutaj będzie wentylacja mechaniczna, bo jest tylko jeden komin jakiś spalinowy, yy, prawdopodobnie na jakiś kocioł albo kominek i więcej z tej przynajmniej strony nie widać kominu, więc bardzo prawdopodobne, że będzie wentylacja mechaniczna tutaj.
Mhm. Jakiś rekuperator albo może nawet i pompa ciepła albo coś, nie? Także no, nie gdybajmy, aczkolwiek widać, że ten komin jest jeden mały i
No nie gdybajmy, dobra. Później w następnych odcinkach to rozwiniemy, więc y, oglądajcie y, nasz kanał, możecie kliknąć y, subskrypcję, wtedy y, będzie Wam się to y, wyświetlać i nie przegapicie kolejnych odcinków. Y, no i na dzisiaj to, to kończymy już chyba.
no myślę, że kończymy po prostu, aczkolwiek jestem zawiedzie...
A co, żona jest taka zmarnowana troszkę.
Jestem zmarnowana, jestem zawiedziona, że nie można mieć kominka i, i w ogóle.
Można mieć kominek, no jak...
No i to mi musisz to udowodnić, bo ja po prostu uwielbiam smażyć się przy kominku i
Można mieć kominek, tylko nie, tylko nie ma sensu to.
Nie ma sensu.
Nie ma sensu w domu pasywnym.
Ja uwielbiam smażyć się w przy kominku, więc z-, musisz mi to udowodnić, że nie ma sensu i że po prostu albo zrobić, po-, pokazać tak, że można kominek zrobić. I to wtedy mnie przekonasz.
Dobra, dobra. W następnych odcinkach e, spróbuję Cię e, przekonać do tego, że jest to zbędny element.
No. Nie, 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 nie. Nie zbędny, tylko jak po prostu zrobić, żeby on był.
Dobra, kończymy. Na razie, cześć!
Pa.